Rozwijamy zdania o informację kogo, co, dokąd, czyli akuzatyw. Zaczynamy od czynności, która będzie w tej komunikacji. Niech to będzie prosty czasownik malen, malować. Orzeczenie wysyła zapytania. Pierwsze zapytanie o wykonawcę, czyli maluje kto, co, wer, was. Niech to będzie mein Kind. Orzeczenie natychmiast dopasowuje końcówkę do podmiotu literka T. Mein Kind malt. Zdanie gramatycznie poprawne, ale chcemy dowiedzieć się więcej. Więc czasownik malt wysyła kolejne zapytania. Kogo, co maluje to dziecko? Jest to pytanie czwartego przypadku, a że kolejną cegiełką w tym zdaniu będzie rzeczownik, które będzie pełniło rolę dopełnienia w akuzatywie. Zaglądamy do tabeli deklinacji, żeby zobaczyć, jak zachowuje się rodzajnik w czwartym przypadku. Zmienia się tylko rodzajnik męski. Pozostałe rodzajniki są takie same jak w punkcie startu, czyli w mianowniku. Wybierzmy, że dziecko maluje coś, co jest rodzaju żeńskiego, na przykład kwiat w niemieckim to die Blume. Wspominamy o tym kwiecie po raz pierwszy w tym zdaniu, więc musimy zamienić rodzajnik die na nieokreślony odpowiednik eine. Mein Kind malt eine Blume. Punkt. A teraz niech będzie coś rodzaju nijakiego, na przykład obrazek, das Bild. Sprawdzamy, co dzieje się z rodzajnikiem w akuzatywie, a tam bez zmian. Mein Kind malt ein Bild. Nic się nie dzieje z tym rodzajnikiem nijakim, tak samo jak z żeńskim. A teraz liczba mnoga, na przykład die Blumen, kwiaty. Mein Kind malt Blumen. Punkt. Dlaczego nie użyłam rodzajnika? No bo eine, co musiałabym tutaj zastosować, bo wspominam pierwszy raz o kwiatach. W liczbie mnogiej nie ma nic do szukania, bo eine z zasady wspomina o czymś pojedynczym, jest związane z liczbą 1, eins. I dlatego w sytuacjach, kiedy wspominamy pierwszy raz o liczbie mnogiej, pomijamy w ogóle rodzaj. Dziecko maluje coś rodzaju męskiego. Weźmy sobie na przykład Tiger, tygrysa, der Tiger. Mein Kind malt einen Tiger. Punkt. Tu jest dopiero zmiana w stosunku do mianownika. Gdy pytamy kogo co, to wszystko zostaje bez zmian, jeśli chodzi o rodzajniki, tylko rodzajnik męski zmienia końcówkę na en. Daj znać proszę, czy film spełnił swoje zadanie główne, to znaczy pokazanie powtarzalnego systemu nabudowywania informacji w zdaniach.